Będąc jakby w tym temacie, też warto jest się odwołać do czegoś, co nazywa się regułą albo też zasadą 7, 38 i 55%. I autorem tego jest profesor Albert Mehrabian. 55% to nasz ton i barwa głosu, jeśli dobrze pamiętam, 38 mowa ciała, a 7% to co mówimy, logos całej wypowiedzi. Nasz przekaz niewerbalny jest znacznie bardziej istotny od przekazu werbalnego. I możemy to wykorzystać na swoją korzyść. Nasza mowa ciała mówi znacznie więcej o nas niż to, co mówimy. Na przykład, jeżeli jesteśmy opanowani, spokojni, będziemy inaczej mówili, gestykulowali, będziemy też mówili ciszej, wolniej. Natomiast jeżeli jesteśmy spięci, to można to łatwo usłyszeć, ponieważ nasz głos może być bardzo krótki, czy raczej nie głos, ale nasze wypowiedzi, nasze słowa mogą być krótkie, możemy zjadać końcówki, no i możemy podnosić też końce zdania. Nie wiem, czy udało mi się to w dobry sposób pokazać, ale na pewno było to mniej komfortowe do słuchania niż mój zwykły głos, jakiego używam w trakcie mówienia na podcastach. No ale chciałem tobie tą bardzo prostą zależność pokazać i na pewno miałeś okazję się z tym spotkać, że osoby, które są spięte, zjadają końcówki, mówią niepewnie, głos drży. A jeżeli osoba mówi coś takiego, to od razu zakładamy, że nie zna się na tym, co mówi. Opowiem tobie tutaj anegdotkę z mojego własnego doświadczenia i retrospekcji. Kiedy byłem na, ojejku, to mógł być pierwszy albo drugi semestr jeszcze studiów moich pierwszego stopnia inżynierskich. Mieliśmy tam prezentację i miałem w pewnym momencie wypowiedzieć się na tle grupy, małej grupy, tam 15 raptem osób i mówiliśmy, to miało na zadaniu trenować właśnie w nas umiejętność mówienia do wielu osób. No i tam wypowiadam się i tam mam uzasadnić wdrażanie tam jakiegoś projektu czy jakiejś zmiany i powiedziałem coś w stylu poprawienie tego, jak się zachowują pracownicy administracji szkolnej, sprawi, że chyba chodziło o to, że nie będą paliły przy dzieciach, sprawi, że dzieci będą miały lepsze wzorce zachowania, a to jest istotne, ponieważ dzieci są podstawą społeczeństwa, więc jeżeli dzieci będą miały lepsze wzorce, to wszyscy na tym skorzystają, bo społeczeństwo będzie lepsze. Ale powiedziałem to w sposób, który nie był zupełnie pewnym siebie tonem, nie miałem pewnej siebie wtedy artykułacji. Powiedziałem to w taki sposób, że jeszcze chyba nawet podwyższyłem częstotliwość na końcu, więc to brzmiało jak pytanie. Meritum jest takie, że wszyscy zaczęli się ze mnie śmiać w całej grupie. I to było, ojejku, to było tragiczne. Nie dość, że mi biło serce, bo miałem się wypowiedzieć, to jeszcze wszyscy zaczęli się ze mnie śmiać, jakbym powiedział coś głupiego. I to było o tyle ciekawe, że potem babka, która z nami prowadziła zajęcia, to jakaś asystentka była wtedy jeszcze, doktorantka, zapytała się, proszę pana, do kogoś, kto siedział obok mnie i się śmiał. Dlaczego pan się śmieje? Ale chłopak mówi, nie wiem.